Cześć, tutaj wasz młody reporter Arus. Dzisiaj ze mną osoba, która w Minecrafcie Redstone'em posługuje się tak jak wy drzwiami. Dzisiaj ze mną Sebastian, szerzej znany jako Sebek 1202.
Tak, witam serdecznie.
Mam dla ciebie takie pytanie, dlaczego ty zacząłeś kręcić na YouTube? Bo to pytanie często się powtarza, ale co wywiad, to inna odpowiedź.
To znaczy, dlaczego ja? No, ja zacząłem kręcić Redstone'a przede wszystkim dlatego, że nie lubię zajmować się zagadkami logicznymi, a że Minecraft to jest gra, w której każdy może znaleźć coś dla siebie. Również definiuje ona zagadki logiczne. Przykładem są bramki logiczne w Minecraft. Poza tym ja nie jestem zwolennikiem let's playów. Jeżeli już coś oglądam, to tylko i wyłącznie gameplay i nie w ilości jakiejś tam ogromnej, tylko tak umiarkowanie w miarę. A co za tym idzie, nie chciałem też czegoś takiego kręcić. Poza tym ja zacząłem kręcić w ogóle filmiki z Redstone'a, w ogóle filmiki na YouTube. Zacząłem kręcić nie ze względów, broń Boże, na kasę, czy ze względów podwidzów. Ja to zacząłem robić przede wszystkim dla siebie, bo zwyczajnie to mnie wciągnęło, a ja wówczas, kiedy zacząłem w ogóle swoją przygodę z YouTube, to ja nie wiedziałem, że da się na tych <laughs> filmach tam zarabiać, więc to zupełnie nie było związane z kasą, tylko z hobby. I do tej pory tak jest.
No bo nie ma to jak patrzeć, jak ktoś godzinę kopie kobla.
Dokładnie, ja nie jestem zwolennikiem w ogóle takich let's playów. Znaczy, nie mam nic do ludzi, którzy to oglądają i to tworzą, bo znam mnóstwo ludzi z takiego zaplecza YouTube'owego, naszej takiej rodzinki YouTube'owej, szerzej znanej. Natomiast, no mówię, no ja nie jestem zwolennikiem ani kręcenia, ani oglądania tego typu filmów. No, jakoś tak nie przypadam za tym, po prostu.
I mam drugie pytanie z tej serii. Kimś się inspirowałeś, tworząc ten redstone? Czy sam to wymyśliłeś?
To znaczy, w momencie, kiedy ja zacząłem swoją działalność na YouTubie, to nie było jeszcze chyba nikogo wtedy, kogo można było oglądać związanego z Redstone'em, bo znaczy ja wtedy jeszcze nie oglądałem w ogóle zagranicznych YouTuberów, to raz. Dwa, że w Polsce wówczas ja wiem, z tego Minecraftu to przodował wówczas CTSG, przodował JJ, Zacha i to byli ludzie, którzy kręcili let's play, a nie Redstone'a. Także tam nie przodowałem się na nie. Potem dowiedziałem się już, jak zdobyłem kilka tam tysięcy widzów, że w tym czasie, kiedy ja zaczynałem, zaczynał również Black V10. Z tym, że ja się na nim w ogóle nie wzorowałem, bo no, dla mnie ten człowiek robi troszkę inne materiały niż ja, zresztą nie wiem, czy on teraz dalej to robi, no nieważne.
Dla mnie są bardziej skomplikowane, bo twoje są według mnie takie bardziej przydatne, które można użyć, ale to moja sugestia.
To znaczy, ja, wróćmy do pytania, ja się nie wzorowałem na nikim, robiąc swoje mechanizmy, a jeżeli jakiś mechanizm był Pierwotnym pomysłem kogoś innego, ja go modernizowałem, to za każdym razem to mówiłem, nigdy nie było tak, że ja sobie czyjś pomysł zapożyczyłem, a potem wykorzystałem to, powiedziałem, że to jest moje. Nie, nie, nigdy tak nie było i nigdy tak nie będzie. Jeżeli czyjś pomysł wykorzystuję w swoim systemie, ulepszając go, bądź wykorzystując w jakimś większym projekcie, zawsze o tym mówię, że sprawiedliwości stało się zadość. Natomiast co do trudności mechanizmów, to powiem tak, w Minecrafcie naprawdę nie ma rzeczy trudnych. Gdyby ktoś siedział tyle czasu, co ja w tym Redstone, to naprawdę wszystko da się ogarnąć i stwierdzenie, że coś jest trudne, coś jest raczej błędne, powiedziałbym szczerze mówiąc, bo mało kto spędza tyle czasu przy tym. Natomiast co do samej działalności Black Fountaina, to powiem tak, dla mnie ten człowiek to przede wszystkim zdobył większą liczbę widzów niż ja, jeżeli chodzi o Redstone'a i tą tematykę, przede wszystkim dlatego, że nie nagrywał swojego głosu. Zawsze jeżeli film jest wrzucany na YouTube bez komentarza głosowego, tylko z napisami i jest do tego muzyka, obejrzy to więcej osób i przede wszystkim osób na przykład z zagranicy. A jeżeli ktoś jest Niemcem, czy ktoś jest Amerykaninem, czy Szwedem, czy kimkolwiek innym, nie obejrzy filmiku, w którym jest polski dubbing, bo zwyczajnie będzie rozumiał nic, co innego jak jest angielski dubbing. Także to jest między innymi jedna z głównych przyczyn, bo jakościowo to myślę, że moje filmiki dorównują jemu.
Jeszcze ta nazwa, która zmyla tak zagranicznych, Black Fountain, Sebek.
No właśnie.
No, coś w tym jest. Dobra. A uprzedziłeś moje pytanie, czy robiłeś poradniki inspirując się na innych, więc mam kolejne.
Okej.
Czy gdybyś miał magiczną moc, jedno życzenie, co byś zmienił w swoim kanale, w wyglądzie, filmikach, widzach, we wszystkim?
Jeżeli miałbym jakieś magiczną moc życzenie, to przede wszystkim nie zmieniałbym nic w swoim kanale, tylko zmieniłbym w sobie lenia, który ostatnio ma strasznie, że tak powiem, chętkę na mnie i nie pozwala mi wrzucać filmików na YouTube. Ale to jest nie tylko z moim lenistwem związane, ale też z życiem prywatnym, o którym już wspominać nie będę, aczkolwiek, no mówię, gdybym, powiem tak, oprócz tego, że tych filmików mi się za bardzo też ostatnio wrzucać nie chce, to powiem wam, pomysły mi się kończą, także jeżeli ktoś tutaj słucha tego i ma jakieś ciekawe pomysły co do mechanizmów, no czekam na takie wiadomości prywatne, bo wbrew pozorom czytam wszystkie wiadomości prywatne i 99% komentarzy, ale odpisuję na 5% z tego, dlatego że 95% to są po prostu hała i dno. <laughs>
Miałem szczęście, że odpisałeś.
Tak, bo no jeżeli jest, ja powiem może od razu tak, jeżeli wiadomość jest napisana konkretnie, że jest konkretny tytuł, jakaś jest kultura tam zachowana, schemat wypowiedzi taki powiedzmy bardziej listowny, czy jakiś taki z szacunkiem, ja zawsze za to odpowiem, nie ma bata, żebym nie odpowiedział. Natomiast jeżeli coś jest napisane, co wujek Google i ciocia Wikipedia bardzo chętnie mu powiedzą, no to ja nie będę odpisywał po raz setny na ten sam komentarz, nie ma sensu.
Ja dopiero zaczynam, a jakie tobie uczucie towarzyszyło, gdy kręciłeś pierwszy odcinek?
Stres. Pewnie stres. Człowieku, jak ja się jąkałem przy pierwszym, to wszystko się bierze z czasem. Jak ja przy pierwszym filmie, jak teraz już go nie ma, bo ja go usunąłem jakiś czas temu, te pierwsze kilka filmów jest usuniętych, natomiast ja planuję zrobić dalej tak, że te filmy, które są pierwsze i tam jest moja taka jąkała w kącie stoi i się boi, to usunąć te filmy, ja je przerobię na nowo. Ja nie wiem, czy to słychać, kurna, pociąg mam za oknem, czekaj, zamknę okno.
Ach, bo mam niedaleko, niedaleko przejazd kolejowy i tak to właśnie. Natomiast wracając do pytania, <laughs> teraz u ciebie radio.
Teraz mi telefon dzwoni.
No właśnie słyszę.
Telefon, czekaj. Pozdrawiamy dzwoniącego. Dobra. Jakie uczucie towarzyszyło ci stres? No ja też coś takiego czułem podobnego.
Tak, no stres. Słuchaj, oprócz stresu to jeszcze było na zasadzie takiej, a ludzie mnie usłyszą i teraz co ja mam powiedzieć? A poza tym, jak człowiek nie mówi dużo do... Ja w ogóle kiedyś byłem bardzo cichym człowiekiem, dopiero potem jak zacząłem się rozkręcać na YouTubie, to zacząłem trochę mieć gadane w sobie, bo nigdy tak nie było. No i właśnie stąd się wzięło. Ja przede wszystkim byłem cichym człowiekiem, który gadał raz na ruski rok, a jak gadał, to starał się gadać z sensem, mówić z sensem. I nigdy nie przyszło mi do głowy, że będę musiał składać zdania na żywo, tak, żeby to nie popełnić żadnych błędów, bo to jest jednak sztuka na tym YouTubie, że na pierwszy raz to raczej rzadko komu wychodzi składanie tych wypowiedzi w sposób taki, jaki się oczekuje od twórcy filmu, tak? Bo jeżeli ludzie się wzorują, znaczy jeżeli ludzie są przyzwyczajeni do YouTuberów, którzy mają po kilka tysięcy, kilkanaście, kilkaset tysięcy widzów, to oni mają jednak te filmiki na poziomie, więc jeżeli wchodzi ktoś nowy i tego poziomu nie spełnia tego kryterium, to jest od razu hejtowany. No, w moim przypadku było tak, że nie byłem hejtowany, dlatego że nie było wtedy jeszcze dużo osób, a to może inne pytanie <laughs> jest.
Dobrze. Czy nie jesteś zwolennikiem gameplay, let's play, przepraszam, ale czy jakieś nowe serie planujesz?
To znaczy tak, znaczy może naprostuję troszkę pytanie. Ja nie jestem zwolennikiem tylko let's play, dlatego że let's play od gameplaya różni się przede wszystkim tym, że let's play to jest idę sobie grać, pośmiać się z tej gry, czy opisać co na temat tej gry myślę, itp. Itd., pokazać, jak się w nią gra, to jest let's play, a gameplay, tak, a gameplay to jest zupełnie co innego, to jest pokazanie pewnych scen z gier bez obróbki żadnej, czyli bez swojego komentarza, bez jakiejś dodatkowej muzyki oprócz tej, która jest w grze, tylko po to, żeby pokazać, jak dana rozgrywka wygląda, bez różnych serii.
Przechodzę całą kampanię?
Gameplay lubię, dlatego że czasami wolę zobaczyć sobie, jak ta gra wygląda, zanim ją kupię. Natomiast let's play nie. A wracając do pytania, które brzmiało, czy planuję jakieś serie, tak?
Tak, dokładnie.
Tak, planuję dwie serie, tylko że na to będę potrzebował jeszcze sporo czasu, natomiast planuję serię typu Sebek poznaje, to znaczy będzie to polegało na tym, że często ludzie się mnie pytają, jak ja do czegoś doszedłem, albo jak ja coś zrobiłem. No ja zwyczajnie po prostu wziąłem to, co dodali nowe na przykład do gry w łapę i testowałem to po kolei od A do Z, gdzie co działa, gdzie nie działa. I postanowiłem zrobić coś takiego do kamery, mianowicie po prostu jak będzie jakiś teraz nowy update, ten 1.5, ja po prostu będę nagrywał takie jakby zza kulis, jak to wszystko wygląda. Na zasadzie wezmę te wszystkie rzeczy w rękę i zacznę się tym bawić, zacznę również mówić tak mniej więcej, co robię, a jak będę się skupiał na tym, co robię, a nie będę mówił, to najwyżej wrzucę muzykę na taki film. Natomiast taka seria po prostu Sebek poznaje, myślę, że się pojawi, oraz planuję drugą serię, tylko że na tą drugą serię to myślę, że poczekamy jeszcze sobie troszkę, bo na to będę potrzebował w cholerę czasu. Przede wszystkim chcę zrobić serię mechanizmów survival, to znaczy survival mechanizmy, nie wiem jak to nazwę, no coś w ten deseń. Będzie to polegało na tym, że odpalę sobie nowy świat survival, w którym zacznę grać, natomiast kręcić będę tylko i wyłącznie momenty, w których będę robił jakieś mechanizmy związane tam z moją działalnością na survivalu. No i myślę, że to całkiem sympatycznie wyjdzie, bo tam pojawią się pewnie jakieś nowe windy, jakieś nowe farmy, tego typu rzeczy.
Aha, czyli bardzo przydatne rzeczy i nie zdobywasz ich jak zwykle z Game Mode 1, tylko sam zdobywasz, kopiesz redstone'a i te inne.
Oczywiście, że tak.
No, to okej. To mam teraz takie z gier pytanie, z serii gier, bo tamte były kanałowe. Bo u ciebie głównym motywem przewodnim jest Minecraft, a w coś innego grasz?
Tak.
Coś polecisz?
Znaczy, polecać to nie za bardzo, bo to by była reklama, nie? Ale grać, no pewnie, że gram. Jakbym siedział tylko w Minecrafcie, to bym prędzej to chyba w wariatkowie wyglądał. <laughs> 24 na dobę w Minecrafcie siedział, coś ty. Gram sobie, mam tak, CS-a, Global Offensive, w niego sobie ostatnio cieram, czy Day of Defeat Source, to są FPS-y. Z gier takich bardziej, może ja wiem, innych niż FPS-y, no to też lubię wyścigi, tak, mam Need for Speed'a Most Wanted, tego najnowszego, z czego jest filmik nawet wrzucony.
Wyścigówki? O.
Co jeszcze, no... Jeżeli chodzi o takie gierki, to ostatnio kumple mnie na Dotę namawiają, ale nie mogę się jakoś przekonać do tej Doty, może kiedyś spróbuję. Magica troszeczkę, w takie gierki ze Steama ogólnie tam sobie pykam.
Mhm.
Ewentualnie jak są w jakiejś gazecie PC Format, czy w jakiejś tam CD Action, czy w czymś takim są jakieś fajne gierki, to też tam wiadomo, instaluję coś tam, popatrzę sobie, co tam jest i grywam. Ale nie nagrywam z tego ani gameplay, ani let's play, bo myślę, że to nie ma sensu, jest tego w cholerę już na YouTubie.
Mhm. No. Ważne być oryginalnym. A co sądzisz o nowych wersjach Minecrafta? Lejki, czujniki światła, jakieś, nie wiem, kwarce, enchantowane książki, czy to są urozmaicenia, czy pierdoły? Bo jak tak oglądałem serię Amazing Minecraft 1.5, nagrywasz snapshoty, to chyba się doczekać nie możesz już.
Pewnie. Znaczy, doczekać nie mogę. No ja te rzeczy już mogę używać, bo no, są snapshoty właśnie. Natomiast fakt faktem jest, że te rzeczy, które dodają, są naprawdę fenomenalne, ale no jak to zawsze bywa, czegoś w nich brakuje i tym razem też tak jest, ponieważ no niestety deweloper ma taką smykałkę, że nie robi niczego od razu porządnie, tylko trzeba się poczekać przez 3 update'y, aż ta rzecz naprawdę będzie porządna, jak to było na przykład z pistonami. Natomiast fakt faktem zapowiada się ciekawie, przede wszystkim dodali, nie wiem czy to jest rozpowszechnione, bo ja tego akurat nie mówiłem w swoim filmie, że dodali do command blocka opcję zrobienia rankingu na serwerze bezpośrednio z gry, bez żadnych pluginów, bez niczego. I to się bardzo przyda, ponieważ w tej chwili robię pewien projekt związany właśnie z taką mapką PvP, o czym już mogę teraz powiedzieć i go zapowiedzieć, ale zanim on się pojawi, to jeszcze minie kupy czasu, natomiast mogę powiedzieć, że na pewno tam będzie potrzebne dużo osób do nakręcenia takiej rozgrywki, a to będzie dużo osób bardzo popularnych na YouTubie z Minecrafta, także myślę, że się nie zawiedziecie, jeżeli to zobaczycie, ale to jest jeszcze długa, długa droga, zanim to zostanie ukończone. Postępy możecie oglądać u mnie na kanale, po prawej stronie macie odnośnik pod tytułem projekt, to jest odnośnik do dynmapki, na której jest, dynmapki serwera, na której znajduje się cały ten projekt. Tam za dużo nie zobaczycie, aczkolwiek coś tam może sobie usztykniecie, zobaczycie, może czasami ktoś tam wbije, pobuduje. Także to jeżeli chodzi o to.
Nazwałbym odcinek Sebek spoileruje, ale chyba by nikt tego nie znalazł w wyszukiwarce YouTube.
Nie wiem, wyszukiwarka YouTube to czasami wariuje.
No, a właśnie.
Deweloperzy nie za dużo rzeczy dodają, no to może co byś dodał do Minecrafta, żeby pomógł ci w konstrukcjach, budowlach, we wszystkim?
Przede wszystkim dodałbym kilka rzeczy, które są w modach do Minecrafta. Ja nie jestem zwolennikiem korzystania z modów do jakiejkolwiek gry i wielokrotnie to podkreślałem, dlatego nie gram na żadnych modach w Minecrafcie. Przepraszam, ale kilka rzeczy, które tam są dodane, faktycznie by się przydały. Natomiast mówię, no ja nie będę sobie instalował, bo jestem jednak zwolennikiem pierwotnej wersji każdej gry. Aczkolwiek przydałby się na pewno mod, który się nazywa Wireless, nie pamiętam dokładnie nazwy, myślę, że ja tutaj wyślę koledze, on doda.
To co dodaję?
On dodaje bezprzewodowy redstone. Znaczy masz odbiornik, nadajnik, o właśnie, masz nadajnik, odbiornik, może tutaj dla widzów powiem, który umożliwia odbieranie sygnału redstone na jakiejkolwiek tam odległości, byle był zrenderowany świat i tych nadajników i odbiorników można ustawić bodajże 10 tysięcy bez jednego, tam 9990 chyba, coś takiego, nie wiem.
Wireless Redstone bodajże.
To jest genialna rzecz według mnie. No i druga sprawa to jest to, że przydałby się item, który mógłby niszczyć bloki do postaci itemu. Żeby można było na przykład jakiś blok, który jest fizycznie blokiem, zniszczyć, nie niszcząc, że tak powiem, go całkowicie, jakby powiedzmy TNT, ponieważ Witcherem no nie zawsze można to wszystko zrobić, bo Witcher też potrafi niszczyć i nie oddać itemu.
Powiedzmy, że nie rozumiem, ale dobra, lecimy dalej. Nie jesteś zwolennikiem modów modyfikowania, ale czy jesteś zwolennikiem survivalu? Bo taki był chyba główny cel Notcha, Jeba i innych.
To znaczy tak, Notch, <laughs> Minecraft to jest generalnie to są wirtualne klocki Lego, tak? I każdy w nich znajdzie to, co lubi. Głównym zamysłem faktycznie był survival, aczkolwiek ludzie tak bardzo domagali się nieskończonych itemów, że wreszcie wprowadzili tryb creative, prawda? I większość osób teraz na creative się bawi. Natomiast jeżeli chodzi o taką zabawę multiplayer, to nadal zostaje to survival, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to ja miałem w swoim takim karierze minecraftowej troszeczkę, jeżeli można to tak nazwać w ogóle, troszeczkę takich przygód z survivalem, dlatego że ja bardzo lubiłem sobie nawet pójść pociorać tego kobla przez 3 godziny, nie myśląc o niczym, tylko ciorać kobla i słuchać muzyki, bo bagatela to jest najlepsza zabawa w tej grze. Po prostu szukanie tych przeróżnych materiałów, budowanie sobie jakieś tam domy, budowanie sobie jakichś mechanizmów, tłuczenie się z mobami itp. Itd. Na tym ta gra polega, tak? A to, że jest dodany taki redstone i tryb creative, to jest tylko dodatek do tej gry. Survival to jest jednak podstawa i jeszcze przez długi czas będzie podstawą, przede wszystkim dlatego, że jest ona cały czas rozwijana.
Mhm. A projektujesz sobie swoje jakieś mechanizmy na kartkach? Bo to trochę jest skomplikowane z punktu widzenia mojego widza, każdego.
Prawdę mówiąc, był jeden mechanizm, który na kartce <laughs> Sobie zrobiłem, ale to był jeden na tych kilkadziesiąt, które zrobiłem. Nie, nie, ja zazwyczaj jest na zasadzie takiej, że potrzeba jest matką wynalazków, tak? Wchodzę do gry i mówię, kurna, przydałoby się coś takiego i teraz myślę sobie, jak ja mam ułożyć tłoki, żeby coś takiego skonstruować. Układam te tłoki, no dobra, teraz jak ja mam tutaj poprowadzić redstone'a, żeby to się w ogóle dało odpalić. Patrzę, o, w ten sposób mogę, w ten sposób mogę. No dobra, to teraz co ja mam zrobić, żeby to się odpaliło w tej kolejności, w której ja chcę. No i tak powstają kolejne mechanizmy, prawda? I dopóty, dopóki się coś da zrobić, dopóty ja to zrobię. No, czasami są systemy, gdzie naprawdę się nie da zrobić, bo nie da rady wcisnąć dwóch klocków w jeden blok, nie? Ale no, to jest rzadko, bo jak to ja mawiam często, zresztą ktoś mądry kiedyś już to powiedział, że Minecraft to jest gra, w której ograniczeniem jest tylko i wyłącznie ludzka wyobraźnia.
Teraz mam takie prywatne pytania, ale myślę, że odpowiesz, bo nie są aż tak wnikliwe. Czy masz jakieś drugie hobby oprócz kręcenia na YouTube?
Pewnie, że tak. Oprócz kręcenia na YouTube planuję w swoim życiu w ogóle wziąć się za filmy, takie profesjonalne filmy, ale do tego to jeszcze długa droga, przede wszystkim potrzebny jest do tego sprzęt i czas, ale czas to powiedzmy już byłbym w stanie zagospodarować, natomiast moim przede wszystkim hobby poza komputerem w ogóle to jest gra na basie, na gitarze basowej w zespole, ale myślę, że jeszcze filmiku na ten temat to się doczekacie, bo jest w planach.
No to masz pełno pomysłów. A zachęcisz w kilku zdaniach takich ludzi, co chcą zacząć grać na gitarze. Do niej? Przekonasz?
<laughs> No cóż, no można kreować swoich, chociaż nie, z drugiej strony gitara to jest niby edukacja, no to można by zachęcić. No. Powiem tak, jak ktoś chce grać na gitarze, to niech gra tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli sprawia mu to prawdziwą frajdę, że nie jest to na siłę, że człowiek bierze gitarę i może grać 10 godzin i się nie zmęczy, tak? Nie będzie nawet chciał iść do kibla, bo będzie mu się chciało grać. To taka osoba może grać, ale jeżeli ktoś bierze gitarę tylko po to, żeby zaszpanować dziewczynie, czy zaszpanować kolegom, czy koleżankom, to niech ten instrument zostawi w spokoju, bo zasługuje ten instrument na kogoś lepszego.
Opis twojego kanału to inżynier Sebek dwukropek D. A czy w realnym życiu też lubisz konstruować różne rzeczy? Klocki Lego się nie liczą, bo wspominałeś kiedyś.
No, kiedyś, wiesz co, może nie wiem, ale widzowie chyba tego nie słyszeli, jak ja wspominałem, bo chyba tobie mówiłem tylko.
Nie, live.
Tak, na live?
Tak.
A to może, no ale nie pamiętam, człowieku, ja tam gadałem, wiesz. Natomiast co do konstruowania, no powiem tak, bardzo lubię rozkładać rzeczy na czynniki pierwsze, więc jak mam jakieś rzeczy, wiesz, typu jakieś stare zabawki moich braci, mam dwóch młodszych braci, jakieś, nie wiem, auto na pilota czy coś, ja to często rozkładam na czynniki pierwsze, biorę silnik, biorę baterię, coś buduję. Także no to tam sympatycznie, no teraz mam tą gitarę, mam wzmacniacz, też często to rozkładam na czynniki pierwsze, jak coś się naprawiam, wiesz, lutowanie kabli, jakieś tam podstawowe prace związane z prądem, to sobie radzę, nie? Natomiast jeżeli miałbym kłaść, nie wiem, całą instalację w domu, to już bym nie położył, prawda? Ale jakieś tam podstawowe naprawy to nie ma problemu.
Mamo, mamo, mikser nie działa.
<laughs>
A pochwal się może, co najlepszego zrobiłeś, tak skonstruowałeś w życiu realnym. Czy nie? Czy nie lubisz się zbytnio chwalić?
W życiu realnym nie, ja nie lubię się chwalić, to fakt, ja jestem raczej człowiekiem skromnym. Ale co najlepszego skonstruowałem, to jest nawet, powiem Ci, dobre pytanie, bo nie przychodzi mi do głowy, co ja mam powiedzieć. No. Co ja najlepszego w życiu skonstruowałem? Co ja w życiu najlepszego skonstruowałem? <laughs> Bardzo dobre pytanie. Nie, naprawdę, nie mam takiej rzeczy chyba. Nie skonstruowałem nic, czym by się można było pochwalić tak na dobrą sprawę, bo to jest raczej hobby, coś raczej naprawianie bardziej niżeli konstruowanie.
No ja jakbym coś rozłożył, to nie wiem, czy by to miało jakieś ręce i nogi. Pytanie zadałem już w poprzednim odcinku, ale jest dość ciekawe też. Co sądzisz o piractwie?
No mówię, no jeżeli chodzi o piractwo, to ja jestem przeciwny temu. Przede wszystkim dlatego, że to jest okradanie innych ludzi, no. Aczkolwiek powiem tak, jestem temu przeciwny i za nic tego nie popieram, ale niestety państwo nie robi nic, co by temu zapobiegało. Przede wszystkim no, są nieadekwatne ceny oprogramowania do wypłat. No to jest po prostu to jest główna przyczyna tego, dlaczego w Polsce jest 50% bodajże, o ile pamiętam, piractwa, no, czy więcej nawet. Powiem tak, no jeżeli ktoś zarabia 2000, a oprogramowanie na przykład kosztuje 2200, tak, no to mało się to opłaca kupować. To takie oprogramowania kupują tylko firmy, a co za tym idzie, osoby w domu, które chcą coś fajnego zrobić, no muszą niestety takie programy piracić, bo ich na to nie stać. No ale powinno być tak, że te osoby po prostu nie powinny używać tych oprogramowań, powinny używać oprogramowania darmowego. No niestety taka mentalność w Polsce, że tego nie robią.
No dobra, wyczerpałeś moje wszystkie pytania, ledwo mi dałeś dojść do słowa. W pozytywnym tego słowa znaczeniu, zwrotu. Może chcesz kogoś pozdrowić z tego miejsca? Jakiegoś widza?
<laughs> Tak, wszystkich widzów. Myślę, że nie ma sensu rozszczepiać tego na jednostki. Myślę, że tutaj każdy jest tak samo ważny i także wszystkich chętnie tutaj pozdrowię. Także pozdrawiam i cóż, no i trzymajcie się, tak?
No to dobra, dzięki za rozmowę. Dla Arusa wywiadu udzielał Sebek 1202. Dzięki wszystkim za wysłuchanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
No siema.